Zmiany w systemie gospodarowania odpadami komunalnymi od pierwszego lipca dwa tysiące szesnastego roku. Czas na szkło. Zbieramy teraz selektywnie opakowania szklane, butelki, słoiki, które gromadzimy odrębnie i nie wrzucamy już do odpadów suchych. Czyste, bez zawartości, bez nakrętek, kapsli, korków, metalowych obręczy, butelki po napojach, słoiki po produktach spożywczych, opakowania szklane z kosmetyków i chemii gospodarczej. Na osiedlach wrzucamy je do dzwonów koloru zielonego lub oznaczonych napisem szkło pojemników. Domy jednorodzinne i letniskowe otrzymają specjalne worki. Dla nieruchomości niezamieszkałych czas na szkło nadejdzie w styczniu dwa tysiące siedemnastego roku. Uwaga! Do pojemników na szkło nie wrzucamy ceramiki, fajansu, porcelany, na przykład talerzy, kubków, wazonów, szklanek i kieliszków, flakonów, kloszy i kryształów. One nadal lądują w pojemniku na odpady suche. Nie wrzucamy tam też szyb, okien, luster, kineskopów i żarówek. Te dostarczamy do P S Z O K, samoobsługowego punktu przyjęcia odpadów problemowych przy ulicy Krakowskiej trzysta piętnaście D lub w nowej filii przy ulicy Straconki jeden obok Gemini Park. Do P S O K oddajemy nadal bezpłatnie odpady wielkogabarytowe, problemowe, elektrośmieci, odpady niebezpieczne, budowlane oraz zielone. Odpady mokre, czyli biodegradowalne, zbieramy jak do tej pory, pamiętając, aby wyrzucać je bez opakowań szklanych, plastikowych, metalowych, foliowych czy styropianowych. Zaleca się wrzucanie odpadów luzem w torebkach papierowych lub w workach ulegających biodegradacji. Pomoże to w lepszy sposób poddawać odpady procesowi kompostowania. Odpady suche powinny być opróżniane z zawartości. Surowce dobrej jakości warto wrzucać do tak zwanych dzwonów. Gazety, zeszyty i książki, czy butelki P E T, kartoniki po napojach i mleku albo puszki metalowe. A teraz, od pierwszego lipca czas na szkło.